Witam wszystkich. To jest taka nagroda od Payback. Za zebrane punkty, także nic nie zapłaciłem za to, a dostałem to w zamian za zebrane punkty. Już jakiś idiota już pisze do mnie. Oczywiście nie, teraz nie odpiszę, przykro mi bardzo. To ma być głośnik. Wybrałem sobie jako nagrodę właśnie głośnik z radiem. Zobaczymy ten Media-tech. Coś takiego. Dobra, troszkę ludzi. No tu mamy jeszcze. O. To jak sklep internetowy, tylko się płaci się nie kasą, tylko punktami, a ewentualnie można dopłacić też, jak brakuje punktów. To jest właśnie Payback. Ja głównie kupuję w Kauflandzie, ale też w Mrówce czasami zdobywam punkty. Za każdy jeden grosz, znaczy za każde 3 zł jest jeden punkt. A jeden punkt to jest tak jeden grosz. Zebrałem tych punktów jakieś tam 12 tysięcy ponad, za 11 tysięcy bodajże to kosztowało. No, raczej brutto. 105 zł 99 groszy. Przeliczenie na punkty, bo to było zapłacono 105,99. To było tyle punktów właśnie tam 1050, coś takiego. Mniejsza z tym. Otworzę to, zobaczymy, co tutaj się ukaże. Boombox. Boombox. Jest pilot, jest kabel USB, jest kabel słuchawkowy, jakiś tutaj audio mini jackiem do podłączenia urządzenia zewnętrznego. Są oczywiście instrukcja obsługi tego sprzętu. No tutaj mamy, to czasami się motam, wolę jednak przeczytać instrukcję, bo zawsze może być coś nie tak. Jak pierwszy raz mam do czynienia z jakimś urządzeniem, to przeczytać. No to jest w kilku językach nawet widzę tutaj. Ale to jest z radiem. O, jest, dobra, polski.
Być może będzie to lepiej grało niż to radyjko, które w tej chwili tutaj mam. Radio budzik. Dobra, zaraz zobaczymy tutaj. Otwieramy to. No taka mini wieża, można powiedzieć. W pewnym sensie. To jest oficjalny głośnik. Taki głośniczek z funkcją radia. Zabezpieczony też folią. Śmieci tutaj trochę jest, a przenośny oczywiście. Dobra. Dobra. Dwa głośniki, tutaj jeden główny. Dobra. I to jest trzeba podłączyć przez USB. Mam tutaj trochę tych zasilaczy USB, więc nie będzie z tym problemu. Kabelki, kabelki, jakieś druciki, nie druciki. Dobra. Zobaczymy, jak tu jest. Muszę znaleźć jeszcze zasilacz. Przed chwilą robiłem porządek w szufladzie, tych zasilaczy trochę mam. Coś tam wybiorę sobie. Dobra. Tu jest to pytanie. Tu jest akumulator. Gdzie tutaj jest wejście na zasilacz? Na pewno tego nie będę odkręcał tutaj. To powinno być gdzieś... A, tutaj mamy te wszystkie złącza USB, aux. Tak, tu mamy złącze resetowanie urządzenia. 5 V, to jest to właśnie, które tutaj włączamy. Zasilanie. F, F, a tu są karty chyba też. Micro SD. Chyba USB, tak, mamy tu aux. Czy aux to jest ten kabel. Mini jack. Możemy to podłączyć sobie. No, tutaj pokrętło głośności, to przewijanie, przód, tył. To jest chyba odtwarzacz też. Ale nie, to jest raczej powiedziałbym, że to z radiem. O, i ma tutaj wysuwaną antenkę radiową. A taka malutka ta antenka jest. Zobaczymy, jak to będzie grało. No i co? Tu modę.
Bluetooth mode.
O, Bluetooth.
FM tuner.
Przewijanie radia.
Tak, muszę się nauczyć stroić to radio.
Bluetooth mode. FM tuner. Bluetooth mode.
Aha. Bluetooth.
FM tuner.
To są te radio, to jest radio. To teraz musiałbym wyszukiwanie zrobić. Czasem jak się wyszukuje stacji na tym, bo ja nie chcę tu niczego popsuć. Bluetooth, microSD, USB, FM. Tak, to jest FM. Teraz tak, usuń. Rozłóż antenę. Na 2 sekundy.
Na jeszcze.
Będzie wyszukiwać stacji radiowych.
Znacznie
A, i teraz automatycznie wyszukuje stacje radiowe. Całkiem nieźle odbiera, trzeba powiedzieć.
Ze rządami
Pilot rozpakuję.
W tył głowy.
Oczywiście prawa autorskie do muzyki, także trzeba też uważać z tym filmem.
Msza święta w katedrze.
Blisko 60 i 40 miliardów euro odpowiednio z polityki rolnej i spójności, powiedział gazecie unijny
Kończył państwową średnią.
Najkorzystniejszej oferty w przetargu na przekop.
Blisko 13 miliardów euro.
Okład wiadomości teraz, bo jest 11 godzina.
Wytyczne do wieloletniego budżetu Unii.
Atakując nasz kraj, Rosjanie zrealizowali postanowienie, w którym obaj najeźdźcy podzielili między siebie strefę wpływów, czego konsekwencją.
Radio Wiktoria Łowickie.
Za zbrodnie II wojny światowej.
A to jest jedynka radiowa.
Ta narracja dzisiaj powtarzana jest oczywiście związana z ucieczką od odpowiedzialności za śmierć w sumie co najmniej 60 milionów ludzi.
107,8. Dobra, niech sobie gra.
To jest III Rzeszy i Związku Sowieckiego de facto za wywołanie tej najczarniejszej ludobójczej wojny.
Możemy oczywiście tym regulować też. To jest pilocik. A, zasilanie. Trzeba pamiętać, żeby to wyjąć.
Uroczystości w 80.
Bo zasilanie.
rocznicę agresji sowieckiej na Polskę zakończy koncert niepodległości.
Wyłączamy.
FM tuner.
Via Carpatia z finansowaniem kolejnych odcinków. Wiceminister inwestycji i rozwoju Artur Soboń poinformował w TVP Info, że w piątek zostanie podpisana umowa z Generalną Dyrekcją Dróg Krajowych i Autostrad o dofinansowanie kwotą 1 200 000 000 złotych ze środków unijnych.
Dobra. Tutaj to musiałby się połączyć Bluetooth, to trzeba by było z tego.
Chodzi o odcinki S19 z Lublina do Kraśnika i z Kraśnika do Janowa Lubelskiego.
Z telefonu połączyć z tym.
Minister podkreśla, że ta droga jest dla rządu priorytetem.
To zobaczymy zaraz.
The Bluetooth device is ready to pair.
Dobra.
Na razie muszę wgrać muzykę na telefon, żeby w ogóle móc skorzystać z muzyki. Dobra. Co jeszcze tutaj można? AUX, no można podłączyć na przykład sobie, nie wiem, do komputera. Też można głośnik komputerowy z tego zrobić. Spróbuję coś wymyśleć. Tutaj mamy, podłączamy pod gniazdko
Line in.
O. Teraz automatycznie wykrywa, że się coś podłączyło. Ten głosik jest... Dobra. Dobra. Zaraz zobaczymy, tylko kurczę, to są prawa autorskie do muzyki. Ten film może mieć problemy później. Gdzie jest myszka? Kupiłem wczoraj nową myszkę, bo potukłem tamtą. Nerwów w czwartek nie chciało mi zgrać filmów z wyjazdu do Niemiec. Znaczy nie chciałem montować po prostu. Ja tam ulubiony Windows Movie Maker mam. Teraz zobaczymy, teraz muzyka gdzieś. Powinna być muzyka na tym komputerze. Sieć, muzyka. Dobra, jest tu odtwarzanie. Dobra, na prawa autorskie nie będę tutaj puszczał.
Dire addio al
Dobra, prawa autorskie. Puszczamy za dużo tej muzyki, bo później znowu będę miał problemy jakieś.
Welcome to Planet Love.
Dobra. Na razie wystarczy w tej prezentacji. Jak ładnie drży ten. Trzeba uważać, żeby nie uszkodzić tego głośnika, bo to łatwo to uszkodzenie, bo jest niezabezpieczony. Dobra. Dobra, teraz może jakaś Rosiewicza puścimy.
Ponieważ sami Państwo zauważyli, że repertuar naszej kasetki jest jednak dość oficjalny, dość poważny, pozwolą Państwo, że w tym momencie, żeby, prawda, rozładować nieco atmosferę, opowiem kawał. Jest to kawał o słoniu i mrówce. Mrówka zabiła słonia i stanęła przed sądem. Mrówka się Klemens nazywa, zresztą taki mrówek. Stoi ten Klemens przed sądem, sąd się pyta, dlaczego mrówka zabiła słonia? A mrówka nic, tylko tak główkę przekrzywia tak. <clears throat> Sąd się znowu pyta, dlaczego mrówka zabiła słonia? A mrówka nic, tylko główkę przekrzywia tak. Po raz ostatni sąd się pyta, dlaczego mrówka zabiła słonia? A mrówka nic, tylko tak.
I mówi, takie jest prawo buszu.
Dobra.
Tam na polu stoi krowa, cierpi, bo już pełna mleka, biegnie do niej Maciejowa.
Dobra, starczy, bo prawa autorskie. Dobra. Dobra, i teraz tak mogę powiedzieć, tak mniej więcej wygląda ten głośnik. Tu mamy podłączenia, aux, zasilanie. Tu jeszcze można pendrive'a z muzyką podłączyć, kartę. I także jak mówiłem, tu można głośnik przenosić. Zastąpi mi to radio tutaj stare, które miałem do tej pory. O, kabelek to. Zaczął mi się psuć tutaj. O, 11:11, jak ładnie wygląda. <laughs> Dobra, czas kończyć, także dziękuję za uwagę. Tak to wygląda to urządzenie. Zaprezentowałem, jak to mniej więcej działa. Także do zobaczenia. Teraz zaprezentuję największą zaletę tego urządzenia.
Niemcy się wycofali, no i nikt nie wiedział.
Elektrownia wyłącza prąd,
Dlatego też właśnie jak pisałam o różnych rachunkach, które zawsze trzeba właśnie tak, które się ludziom nigdy, nigdy te rachunki wszystko nie zgadza, to właśnie wtedy, kiedy niemiecka administracja we wrześniu wyszła z terenów wschodnich, to wtedy właśnie zaczęła się taka
radio gra dalej, bo jest urządzenie wyposażone w akumulator. Akumulator się w tej chwili ładuje, ale sprawdziłem miernikiem, poniżej 5 watów ciągnie prądu.
Malpighia Grabla. Tabletki do ssania Acerola Gripowita.
Teraz podłączę USB.
To witamina C w 100% naturalna. Acerola Gripowita. Naturalnie dla Ciebie. Zdrovit.
Reklama. Play by USB drive. FM tuner.
Pogodnie, przelotnie pokropi na
Bluetooth mode. Play by USB drive.
O.
FM tuner.
Z kolei deszcz ze śniegiem i śnieg.
Chyba coś nie działa to do końca.
Bluetooth mode. Play by USB drive. FM tuner.
On nie chce zaakceptować mi.
To w porównaniu do reszty kraju. Wiatr dość silny w porywach do 75 km na godzinę.
Nie chce mi zaakceptować tych plików chyba.
Nad morzem
Bluetooth mode. The Bluetooth device. Play by USB drive. FM tuner.
O, nie chce działać.
trzeba się spodziewać pogodów kratkowych.
Zresztą nie ten format. Tak z bliska to urządzenie, tak jak widzicie, bo to wcześniej z daleka pokazałem.
Jeszcze parę lat temu, nie wiem, uczyłeś, tak? Komu mówiłeś dzień dobry, nie wiem, piekliście wspólnie ciasto.
Reset, zasilanie, aux, USB I karty, gniazdo kart pamięci.
Znaczy to narastało, to też tak nie do Końca jest, ponieważ te nastroje nacjonalistyczne i ta taka propaganda sowiecka, która to się nigdy nie
Tu mamy przyciski do przewijania utworu, do włączania, odtwarzania, do przewijania do
Ale nikt
dzieje w ciągu
tyłu,
nie miał odwagi wystąpić nagle,
jednego dnia.
tryb
a tutaj można było nagle wystąpić,
Tak.
urządzenia.
Tak.
bo nikt tego prawa nie pilnował.
No i tutaj częstotliwość radiowa, po prawej stronie ładowanie akumulatora,
I dokładnie chodzi o to, że rachunek krzywd się nigdy ludziom nie zgadza i po prostu ludzie zawsze szukają, w ludziach czai się taki uśpiony, nie wiem, wilk, który po prostu czeka na moment, kiedy będzie można sobie odbić, tak, z jakiegoś powodu.
pokrętło głośności. Do głośności tutaj mamy kolejny głośnik, takie dwa boczne głośniki.
Czy to są niskie pobudki w stylu, nie wiem, zazdrość, że ktoś ma więcej, ktoś ma lepiej, ktoś dostał większe szanse od losu, ktoś jest zdrowszy, czy ktoś ma ładniejszy.
Mamy antenkę, uchwyt do przenoszenia. Tak to wygląda głośnik.